Cześć ludziska, jestem na urlopie, a jutro Karol wrzuca odcinek i chciałem tylko dopowiedzieć, że odcinek był nagrany oczywiście przed wybuchem tej afery z Robertem. No dużo o Robercie tam nie mówię, raczej jest wspominany w kontekście ultra, więc narracji to nie zmieni, ale chciałem, żeby to wybrzmiało. Jak wrócę w poniedziałek albo wtorek nagram po pierwsze trikomentarz za ostatnie 2 tygodnie, więc siłą rzeczy ten temat się tam w jakimś zakresie pojawi, a po drugie nagram pełen odcinek z moją taką długą rozkminką na ten temat. No był niedawno odcinek o dopingu, moje zdanie o dopingu znacie, no wielokrotnie się pozytywnie wypowiadałem o Robercie, no więc jakby no siłą <laughs> rzeczy muszę tutaj odnieść się do tego tematu i swoje zdanie opowiedzieć. Zapraszam do odcinka, jutro wracam, pozdro, do zobaczenia.
Witam w kolejnym odcinku Tri Rozkminek. Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, dlaczego dłużej wcale moim zdaniem nie znaczy lepiej i dlaczego dystans coraz dłuższy nas wcale nie definiuje. Zapraszam. Uważam, że to, że startujemy w coraz dłuższych dystansach, jest moda na ultra, jest coraz dłużej, podwójny, potrójny, pięciokrotny, dziesięciokrotny i tak dalej, no jakby wynikający między innymi z tej mody, sukcesu Roberta i następujących po nich osób, wcale nie oznacza dla większości z nas, że jesteśmy lepszymi triatlonistami. Mało tego, uważam, że może nas to szybciej wypalić, zmęczyć, spowodować kontuzję, spowodować, że zrezygnujemy z triatlonu, że będziemy mieli problemy w robocie, w życiu rodzinnym itd., itd., itd. Także o tym będzie ten odcinek. Jest to temat oczywiście znacznie bardziej złożony. Przypominam też, że jest to moja opinia i mamy prawo się oczywiście nie zgadzać. No i zachęcam Was do jakby komentowania czy pisania swoich opinii na ten temat. Oczywiście sam temat tematyki ultra, pisania ultra, mówienia o ultra, ultra w social mediach, ultra versus młodzi, juniorzy itd., itd., itd. Przewija się i u mnie, i wszędzie indziej non-stop ostatnio. No i jest dość kontrowersyjny, ale też te osoby, które w ultra wchodzą, są dość zasięgowe, kontrowersyjne, no więc jakby to jedno współgra z drugim. Ale po kolei. No jakby no nie ma co już ukrywać, jest moda na ultra jak byk. Modę zapoczątkował oczywiście Robert te kilka lat temu, szeregiem różnych zbiegów okoliczności, tym, że mu pykło, że pykły te sukcesy, że pojawili się sponsorzy, że był Robert Gryn, który był przez kilka lat jego głównym sponsorem, razem z tymi projektami, którymi Robert zarządzał. I za tym poszedł szereg innych osób, czy to Adrian Kostera, czy Najmowicz. Znaczy ja nie mówię, że jakby Karaś był ich motywacją, ale jakby w ciągu chronologicznym. Czy Najmowicz, czy Klubczyński, czy część dziewczyn, czy teraz Fit Ala, czyli jakby tych osób było coraz więcej. Nawet to widać po zawodach, że nagle jest, nie wiem, jakiś podwójny, czy teraz będzie w weekend potrójny.
I startuje na nim chyba 8 czy 9 Polaków. Czy w Colmar łącznie był jeszcze ten Wiśnia, ostatnio Tomek Luz. Mówimy łącznie już o pewnie dobrych kilkudziesięciu różnych osobach, które w to ultra się wkręcają. Ekspozycja w mediach, głównie w mainstreamie, siłą rzeczy, dzięki temu jakby te osoby mają znacznie większą, czy miały znacznie większą niż osoby w normalnym triatlonie, a szczególnie w triatlonie kwalifikowanym w sporcie olimpijskim. No bo te dystanse, te wyczyny, rekordy świata, mistrzostwa świata, nieważne czy to jest w zawodach na 20 osób, czy na 50, czy na ileś, tego już nikt nigdzie nie będzie dopowiadać, działają oczywiście na naszą wyobraźnię. No i jak był teraz dziesięciokrotny rekord Roberta, no i to, że oni byli w trzech na podium i tak dalej, i tak dalej, no to znowu się przebijało dość mocno do mainstreamu. No nawet nie wiem, czy to widzieliście, ale nawet do mnie tutaj na plażę, tą na której zawsze tu pływamy 15 metrów od domu, przyjechała wtedy ekipa z TVN-u i tam prosiła mnie o jakąś tam wypowiedź na ten temat. Oczywiście później w telewizji w faktach to było i później w tych faktach był jakiś wycięty fragment, nie wiem, 20-30 sekundowy tego, o czym mówiliśmy, no ale sam fakt, że musi to wzbudzać duże zainteresowanie, skoro mainstream w głównych faktach w TVN-ie coś takiego puszcza, nie? No i teraz zakładam, że to, że jest takie zainteresowanie, powoduje, że wiele osób, które nie do końca jeszcze na przykład wszystko wiedzą o triatlonie, nie znają się na kwalifikowanym, nie znają się na dystansach i tak dalej, i tak dalej, tworzy sobie w głowie takie myślenie, że im dłużej, tym lepiej, im dłużej, tym lepiej, a zrobię podwójnego, potrójnego, nie wiem, wstałem dzisiaj z kanapy, zrobię za miesiąc pełnego Ironmana i tak dalej. Jednocześnie sport kwalifikowany sam w sobie jest nudny, mało kto to czyta, mało kogo to interesuje, juniorzy czy prosi ze sportu kwalifikowanego w Polsce no nie pokazują backstage'u, nie pokazują tych historii, a wielu z nich miałoby wiele ciekawego do powiedzenia, przypuszczam. Ja część z nich znam. No co automatycznie napędza jeszcze bardziej tą spiralę, że ani w mainstreamie, ani nawet w triatlonie zainteresowanie tym sportem kwalifikowanym i krótszymi dystansami dużego nie ma. U niektórych tworzy się taka narracja, że lepiej ukończyć podwójnego czy pięciokrotnego Ironmana w wiele, wiele godzin, niż zająć wysokie, na przykład 20 czy 30 miejsce w kategorii, w, nie wiem, w Ironmanie na 3000 osób, czy w połówce na kilka tysięcy osób, czy w olimpijce na ileś tam, gdzie oczywiście sportowo to drugie jest znacznie, znaczy znacznie, no nie możemy tego porównywać jednego do drugiego, bo to jest inny wysiłek, no ale 9 godzin w Ironmanie dla 40-letniego age groupera wymaga znacznie więcej niż, nie wiem, 22 godziny w podwójnym Ironmanie, czy nie wiem, 40 godzin w potrójnym Ironmanie, nie? To jest inny rodzaj wyzwań i tak dalej, ale tak patrząc na to czysto sportowo, ile to wymagało wysiłku, przygotowania, jaki to jest poziom intensywności i tak dalej, no to drugie wymaga większy. Wszystko to, między innymi, no bo nie tylko to, potęguje, że zainteresowanie ultra rośnie znacząco, a zainteresowanie sportem kwalifikowanym, czy nawet w niektórych przypadkach 1/8, 1/4, jednak medialnie odrobinę spada. No oczywiście my na Akademii Triathlonu piszemy masę o tych krótszych dystansach, o sporcie kwalifikowanym i tak dalej. Już nie będę o tym się w kółko powtarzał, bo już o tym mówiliśmy nieraz, nawet był ten dedykowany odcinek.
Ale nadal widzę na przykład, że teraz coraz więcej osób gdzieś tam z takich cywili, nazwijmy to, mnie pyta o tego, o Roberta tutaj, o Fidale tutaj, o to, że planuje, nie wiem, może sobie zrobię pojedynczego, podwójnego i tak dalej. Zamiast moim zdaniem myśleć o tym, kurczę, no nie wiem, postartuję sobie przez 2 lata na 1/4, na połówkach, czy przez 3 lata, czy przez 5 lat, nieważne. Zadbam o swoje zdrowie, wytrenuję się, przygotuję się do tego, to tam nie jest takie lepiej, tylko tam jest takie myślenie często, kurczę, wstanę z tej kanapy, ważę, nie wiem, 110 i byle zrobić jak najdłużej, bo zrobię tego, tak jak kiedyś był Ironman, to teraz zrobię podwójnego, potrójnego i tak dalej, i tak dalej. I moim zdaniem to jest takie trochę błędne koło. Musimy pamiętać, że w dużej części przypadków osoby robiące ultra mają do tego jakieś predyspozycje, jakąś historię, no nie wiem, no tak załóżmy jak Robert właśnie, czy wiele, wiele lat treningów, jak Robert, jak Fit Ala, czy byli, nie wiem, prosami, jak Najmowicz, czy są, czy nie wiem, Krupczyński był, nie wiem, dobrym age grouperem, czy Kostera, no też ma jakieś tam predyspozycje do tych takich długich wyczynów. To nie są najczęściej osoby, które wczoraj wstały z kanapy i powiedziały: o, teraz robię od razu podwójnego, czy 5, czy 10, czy x-krotnego Ironmana. W zdecydowanej większości przypadków, moim zdaniem, dla osoby początkującej na start najlepiej by było spróbować sobie sztafety, spróbować sobie 1/8, 1/4, nie wiem, po roku na przykład, czy nawet, nie wiem, na koniec sezonu pierwszego, jeśli komuś bardzo zależy, zrobić połówkę. Oczywiście nie jest nic złego w tych takich wyzwaniach bucket listowych. A, wstałem z kanapy i w tym roku robię Ironmana pierwszego, a jeszcze rok temu nie byłem w stanie przebiec 5 kilometrów. Tylko że niestety uważam, że bardzo często, znaczy uważam, wiem, bo znam przypadki, wiele przypadków, że bardzo często się to źle kończy. Kończy się to wypaleniem, kończy się to kontuzją, kończy się to wspomnianymi na początku problemami w robocie, w życiu rodzinnym i tak dalej. I to nie jest zdrowe. Jakby to nie jest nic złego, że te osoby, które znamy, o których piszemy i tak dalej, to robią, ale mówię, one mają trochę inny background, trochę inne możliwości. Nie wiem, no Fit Ala, no nie chodzi na etat do normalnej roboty. Może sobie pozwolić na duży support, fizjoterapeutów, świetnych dietetyków, 9 godzin snu codziennie, jak ona to regularnie podkreśla. No jest w stanie trenować te 6 godzin dziennie, ale nawet dla niej taki podwójny Ironman to mimo wszystko było spore wyzwanie i to jest duży sukces, że zrobiła tam ten rekord świata i wygrała tam mistrzostwa, czy te zawody, ale to nawet dla niej jest duże wyzwanie. A teraz dla takich nas, normalnych age grouperów, łączących to z pracą, z życiem rodzinnym, nie mających takich, nie wiem, partnerów, sponsorów, supportu, fizjoterapeutów, diety i tak dalej, i tak dalej, no to jest takie porywanie się z motyką na słońce według mnie i nagle robienie tego no jeszcze pełnego, dobra, okej, ktoś chce odhaczyć z bucket listy i tak uważam, że bardzo często się to źle kończy. Mało znam osób takich, że postanowiły, a zrobię pełnego, zrobiły tego pełnego i dalej trenowały. Najczęściej jest, a zrobię pełnego, jest porwanie się, o ile się nie skończy to tragedią, jakąś kontuzją, czymś tam innym, to jest rok, 2, 3 i jest koniec kariery.
Zamiast, no nie wiem, no ja osobiście uważam, zresztą będzie o tym znowu osobny odcinek, o tym, dlaczego jeszcze tego pełnego nie zrobiłem, ale no wiele razy się już o tym wypowiadałem. Ja osobiście uważam, że no lepiej jest dla zdrowia, dla samopoczucia, dla tego, jak się rozwijamy, dla budowania tych relacji, załóżmy rodzinnych, czy w pracy i tak dalej, jest zrobić pełnego, nie wiem, no w 2-3 lata powiedzmy, albo w 5-7 lat. Nikomu się nigdzie nie śpieszy, znaczy mi się nigdzie nie śpieszy, ale no wam też nie powinno, jeśli chcecie być w triathlonie na lata, żeby to był element waszego życia, stylu życia i tak dalej, tak jak jest wielu triatlonistów, nie wiem, Tritomaj, którego tu już nieraz widzieliście, który już 10 lat w tym triathlonie jest, co roku sobie startuje, nie wiem, 6 czy 7 lat zajęło mu zrobienie pełnego Ironmana, teraz już co roku robi pełnego, robi ileś połówek, ileś tam ćwiartek i tak dalej, i tak dalej. I jemu się nigdzie nie śpieszy, nie? Wiadomo, każdego sprawa oczywiście, co robi. Ja mówię o moje ogólne przemyślenia, jak uważam, że jest zrobić to lepiej i zdrowiej, i z korzyścią dla naszego zdrowia psychicznego, i z korzyścią dla naszych relacji ze znajomymi, z rodziną, z pracą, ble, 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 ble. No efekt tutaj no jakby często jest taki, że przez to, że robimy to, że od razu próbujemy zrobić tego pełnego, czy tak jak wcześniej, a tak jak teraz ten podwójny, potrójny, coś tam, no jednak bardzo często przychodzi jakieś tam wypalenie po roku, dwóch, efekt jojo, olewamy sport albo zmieniamy zupełnie dyscyplinę i bye bye triathlon. Czy nie uważacie, że lepiej jest przejść tą drogę w triathlonie znacznie wolniej, spokojniej, stopniowo, rok po roku robiąc postępy, w jakimś tam zdrowiu, ale jednak każdy z nas będzie miał kontuzję, więc robiąc czasem krok wstecz, krok w bok, nie wiem, robiąc sobie przerwę, robiąc jakąś przygodę, że trochę się pościgamy na gravelu, nie wiem, dziecko się urodzi, mamy trudniejszy okres w pracy, trenujemy 10 godzin zamiast 15, ale trochę lepiej dbamy o regenerację, odżywianie, uczymy się, wyciągamy z tego wnioski rok po roku. No nie wiem, no tak jak robi ekipa z Alochy, tak jak robi, no jakby wszyscy tacy triatloniści w Polsce, których znam, którzy są w tym triatlonie dłużej niż rok, 2, 3, no jednak robili to sobie stopniowo, stopniowo się rozwijali. Już pomijam niezależnie od poziomu sportowego, czy mówimy o osobach, które robią 9 godzin, czy osobach, które robią 12 godzin, nie? To uważam, że najbardziej szczęśliwe, takie usatysfakcjonowane, zadowolone ze swoich postępów, z drogi, którą pokonały i tak dalej, i tak dalej, są osoby, które robiły to stopniowo, krok po kroku. Na podobnej zasadzie, jak mam tą dyskusję, czy regularnie niektóre osoby zarzucają mi w internecie, czemu ja już jestem 6 lat w tym triatlonie i jeszcze tego pełnego nie zrobiłem. I będzie o tym osobny odcinek, to tamtą myśl rozwinę, ale ja chcę być w triatlonie przez 10 czy 15 lat. Nie, tak jak powiedziałem ostatnio też u Trigapy w tym materiale. Ja nie chcę być w triatlonie 3 lata. No wiadomo, to można mówić, że mam wymówki, bo tu mam non stop, ostatnio jestem chory, non stop mam problemy zdrowotne, małe dziecko i tak dalej, każdy inny też tak ma. No ale rzeczywiście, no tak jest, no nie wymyśliłem tego, tak jest. No i mógłbym zrobić tego pełnego teraz, nie wiem, w 10,5 pewnie, czy 11 godzin. No ale nie chciałem, bo uważam, że to będzie dla mnie za duże obciążenie psychiczne, że chcę się do tego przyłożyć porządnie. Nie chodzi nawet o to stricte, czy zrobię 9,50 czy 10,50, to aż tak mi różnicy nie robi. Bardziej chodzi mi o te wszystkie inne aspekty, że mi się zdrowie jeszcze bardziej posypie, jeszcze trudniej będzie, jeszcze większe będę miał obciążenie jakby takie życiowe, regeneracyjne i tak dalej, i tak dalej. A mi się nigdzie nie śpieszy. Chcę być w tym triathlonie przez wiele, wiele lat. Nie wiem, jak już zrobię za rok, mam nadzieję, czy za dwa, nieważne, tego pełnego, no to później robić pełnego przez kolejny, nie wiem, 7 lat, no może z jakimiś przerwami, nie przerwami, zobaczymy jak to będzie i nie pali mi się do tego. No i akurat do tych ultra, ultra mnie nie ciągnie totalnie, ale no rozumiem, że kogoś może ciągnąć, ale nadal uważam, że powinno się to robić stopniowo, jakby w nawiązaniu. Sportowcy ze sportu kwalifikowanego, no czyli głównie przyjmijmy z olimpijek czy sprintów, i to zarówno juniorzy, jak i prosi, powiedzmy starsi, zasługują na większe wsparcie, nie wiem, mediów, sponsorów, partnerów Polskiego Związku i tak dalej, większe zainteresowanie. No ale nie ma niestety, kurde, sprawiedliwości na świecie i media patrzą na to, jakie te osoby mają sukcesy, czy jakie mają wyniki, no a w tym kwalifikowanym są średnie, ale też jak się sprzedają i tak dalej. No i znowu wracamy, to jest takie błędne koło, może teraz większe zainteresowanie powodują te ultra rekordy, Robert, Ala i tak dalej. Nowe osoby wkręcające się w triathlon czytają o tym, czy oglądają to, słuchają o tym, myślą, że to jest taka droga, którą trzeba koniecznie iść, się wkręcają w to, próbują robić to i tak dalej. I ja tutaj tym odcinkiem próbuję tylko powiedzieć, żebyście umieli czasem stanąć trochę z boku, nabrać jakiejś takiej perspektywy, że spoko, jak chcecie tak robić, róbcie, to jest każdego sprawa oczywiście, ale spróbujcie odpowiedzieć sobie na pytanie, na czym wam bardziej zależy, na tym, żeby być długo w tym triatlonie, w zdrowiu, szczęściu, radości i tak dalej, czy żeby odhaczyć sobie z bucket listy. Jak chcesz odhaczyć z bucket listy i za rok zająć się skokami spadochroniarskimi, czy nie wiem, nurkowaniem, no to why not, nie? Ale jeśli chcesz być długo, no to niekoniecznie to jest dobra droga. I teraz podobnie jak w tym ultra, podobnie jak w komunikacji wielu age grouperów w social mediach, w triatlonie, zarówno tym olimpijskim, krótszych dystansach i tak dalej, moim zdaniem powinniśmy głównie pokazywać jakby dobrą zabawę, bo większość triatlonistów nie będzie się nigdy ścigać o nie wiadomo jakie lokaty, nawet w age grupie, nie? To mówimy o kilku procentach populacji. Powinniśmy pokazywać, że to jest dobra zabawa, fajny sposób spędzania czasu, fajny sposób rozwoju, fajny sposób taki geekowski upgrade'owania sprzętów, pozycji, postępów z roku na rok i tak dalej, a niekoniecznie tylko to ściganie jak najdłużej lub jak najszybciej, nie? No bo to jakby to jest jeszcze drugi aspekt, o którym też osobny materiał powstanie jest na liście na niedługo, czyli aspekt jakby życiówek, życiówki, życiówki, życiówki. Ale moim zdaniem tego brakuje w komunikacji, w social mediach, w komunikacji osób, które tworzą wizerunek triatlonu w Polsce, no i siłą rzeczy w komunikacji mainstreamu, no bo mainstreamowi, nie wiem, TVN-owi czy komuś tam, czy Pudelkowi to nie jest na rękę, nie? No tam jest na rękę coś, co się kliknie, czyli zrobił 1000 kilometrów, tyle Ironmanów i tak dalej. A krótkie dystanse, czy ta nasza przygoda, ten sposób spędzania czasu, przez krótkie rozumiem powiedzmy wszystko do połówki, mogą być interesujące, mogą być ciekawe, możemy tam się rozwijać, możemy poprawiać swoje prędkości, możemy poprawiać swoje zdrowie, możemy nawet tą narrację w social mediach budować tak też stopniowo, tak samo jak sam swój progres sportowy i nie potrzebujemy do tego wyczynu którym jest podwójny czy potrójny, nie? Nie musi, jeśli będziesz zręcznie prowadził swoje social media, czy jesteś age grouperem, czy prosem, czy kimś tam i robił to na takiej zasadzie, że pokonujesz te swoje słabości, walczysz sam ze sobą, pokonujesz swoje wyniki i tak dalej, bo to przecież w większości z nas powinno na tym zależeć, poza tą kilkoma procentami populacji, które się rzeczywiście ściga. Można to robić. Nie potrzebujecie nagle pokazywać, a dzisiaj przebiegłem 27 km za tydzień, 47 za 2 tygodnie 67, no bo zazwyczaj się to jednak źle kończy, albo zdrowotnie, albo w tych innych zakresach, o których powiedziałem. Przy całym moim szacunku do tych wszystkich osób robiących ultra, ja rozumiem, po co część z nich to robi, nie rozumiem, czemu niektóra część z nich to robi, ale ultra moim zdaniem robi całej tej narracji i budowaniu tej komunikacji krzywdę. I to jest taki miecz obosieczny, no bo jak już mówiłem w tych materiałach wcześniej, ultra pomaga, uważam, zasięgowo, w sensie przez to, że się przebija Karaś, Ala i tak dalej, i tak dalej do mainstreamu, to osoby, które nigdy by nawet nie wiedziały, co to jest triathlon, bo by myślały, że to są ci, co tam biegają na nartach z karabinem albo inne tego typu dyscypliny, bo ja wielokrotnie takie pytania miałem, wiedzą już, co to jest triathlon, więc to jest super, no ale jednocześnie jest ten miecz obosieczny, jest ten drugi aspekt negatywny, dociera to do mainstreamu i większe grono odbiorców, tych takich nieznających się jeszcze na triathlonie, myśli, że tylko jak najdłużej jest jak najlepiej, no i te osoby rzeczywiście mogą być odstraszone i nawet nie spróbować triathlonu, no bo jak one słyszą, że Karaś robi dziesięciokrotnego, czy ktoś tam Adrian robi 365 dni triathlon teraz codziennie, no to co one będą startować w jakimś tam sprincie w Rzeszowie, czy w jakiejś tam 1/8 w Kórniku i płynąć 400 metrów, coś tam, coś tam, to jest w ogóle wstyd i tak dalej. I niektóre osoby mogą mieć takie myślenie, no i w tym sensie sposób, jaki jest ultra pokazywany w mainstreamie, robi moim zdaniem krzywdę krótszym dystansom. Ja oczywiście życzę wszystkiego dobrego wszystkim robiącym te ultra, no tym najbardziej znanym, ale też tym mniej znanym, nie wiem, Tomkowi Lusowi, no teraz powiedzmy Klubczyńskiemu, no znam kilka osób, które startują w age grupach, są dość wysoko, nie wiem, czy mogę mówić o tym, że planują robić ultra, więc nie będę ich tutaj autował, dopóki same tego publicznie nie zrobiły. Ja tym wszystkim osobom życzę dobrze, życzę im samych rekordów, szczęścia, realizacji w tych swoich ultra wyczynach, w tej dziwnej polskiej niszy, no bo prawie nikt na świecie się tym nie interesuje, a Polacy się nagle zaczęli w tym robić specjalistami. Życzę Wam oczywiście zdrowia, życzę Wam braku kontuzji, życzę Wam bardzo mocnej głowy, ale życzę Wam też tego, żebyście dobrze budowali tą narrację, żebyście, jak już pokazujecie te swoje sukcesy na tych długich dystansach, mówili o tym, że to wymaga oczywiście mocnej głowy, supportu, organizacji i tak dalej, ale zachęcali też osoby początkujące do próbowania, czy swoich followersów, czy swojej community, do próbowania triathlonu na krótszych dystansach, do budowania takiej narracji, że słuchajcie, spróbujcie na krótszej, dojdźcie tutaj dłużej, że to jest wyczyn duży, ale to jest też duże wyzwanie, duże ryzyko, może robić duże szkody w życiu rodzinnym zdrowiu, pracy i tak dalej. A dla osób początkujących mój przekaz jest taki. Pamiętajcie, że ten dystans was wcale nie definiuje. To, czy zrobicie 1/8, 1/4, połówkę w takim, w takim tam innym czasie, dla siebie powinniście to robić. Dla rodziny i tak w większości kanapowców, czyli osób, które nie mają pojęcia, co wy robicie, to który tam dystans nie zrobicie, to i tak ten medal na mecie i tak dalej jest jakimś sukcesem i będziecie, nie wiem, dawali dobry przykład swoim dzieciakom, dobry współpracownikom, znajomym, rodzinie, żonie, partnerom i tak dalej, bo będziecie, nie wiem, chudsi, bardziej zdrowi, lepiej zadbani, lepiej zregenerowani i tak dalej. Nie musicie wcale odhaczyć, zrobiliście dwukrotnego, pięciokrotnego i tak dalej. No jednocześnie myślę, że warto tutaj dodać, że to niestety nie będzie tak, że już nigdy, że ktoś z was zrobi tego podwójnego, potrójnego i zaczną się do was dobijać sponsorzy drzwiami i oknami i pojawią się tutaj jakieś pieniądze. No nie ma niestety dużych pieniędzy w tym triatlonie, a w ultra to już totalnie. To był szereg zbiegów okoliczności, że u Roberta tak to pyknęło. On jest przystojny, wygadany, charyzmatyczny, wstrzelił się w niszę, miał to wsparcie gigantyczne gdzieś tam, o którym wielokrotnie mówił Gryna. I no obym się mylił, ale to większości z was już się niestety drugi raz tak nie uda, nie? Jak jemu. Jeśli to jest dla kogoś motywacją, że zrobi tam jakiś tam wynik w tym ultra, wystartuje w tym ultra i to będzie jego sposób w przyszłości na zarabianie, no to nie chcę nikomu tutaj podbijać skrzydeł, ale niestety raczej się to drugi raz w taki sam sposób już nie uda, nie? Bardzo często uważam, że będziecie lepsi, zdrowsi, bardziej szczęśliwi i tak dalej, z lepszym balansem w życiu, jeśli jednak zrobicie to spokojnie, tak jak mówiłem. Ważne, żeby tłumaczyć, jeśli macie jakieś dotarcie w social mediach, ale też tłumaczyć znajomym, przyjaciołom. Ja bardzo często teraz z ludźmi o tym rozmawiam, jak właśnie są te pytania o Ale, o Karasia i tak dalej, to tłumaczę. Tłumaczę, jak oni to zrobili, jak do tego doszli, na czym ten ich rekord polega, jaka jest różnica między takim dystansem a sportem kwalifikowanym. No i warto jest pokazywać te różnice, nie dlatego, żeby kogoś dyskredytować, bo ja broń Boże tego nie robię i zawsze podkreślam, jakie ultrasi, czy konkretnie tutaj w tym przypadku Robert, mieli zasługi dla propagowania tego sportu, no ale jednak trzeba też tłumaczyć tą różnicę. No to jest ta niesprawiedliwość taka społeczna, że nie wiem, no mało kto wie, kto to jest Michał Oliwa, czy nie wiem, Paulina Klimas, czy nie wiem, Roxana Słupek, bo to nawet triatloniści za bardzo nie wiedzą, nie? No to jest absurd taki, że no nawet age grouperzy interesujący się triatlonem nie wiedzą, kto to jest, no bo to nie interesuje, a mainstream już totalnie nie wie. A wiedzą, kto to jest, jakiś tam ultra zrobiący gdzieś tam jakieś dystanse w totalnie nieznaczącym czasie, no więc to jest niesprawiedliwe. No i teraz, ale jako, że już i tak jesteśmy w takich realiach, żyjemy w takich czasach, no to próbujmy chociaż pokazywać, jakie są różnice, co ludzie powinni wyciągać z tego triatlonu, że ten krótki dystans, nawet niech to będzie 1/32 się tu kiedyś w Środzie Wielkopolskiej odbywała. I co z tego? To nie jest żaden wstyd ściągnąć koleżankę, znajomych, przyjaciół na sztafetę. I uważam, że to jest jedyna skuteczna metoda na większości z nas. Zdrowie psychiczne, radość z tego triatlonu, bycie w nim przez wiele, wiele lat i też, co często podkreślam, ściąganie nowych osób do triatlonu.
Taka ekstremalna profesjonalizacja, wydłużanie dystansu i tak dalej do niczego dobrego się w triatlonie nie przyczyni, jeśli chodzi o ściąganie nowych osób. Bo nowe osoby, jeśli będziemy im mówili, że są w stanie prawie że z kanapy zrobić jakieś bardzo krótkie dystanse dla zabawy i nie wiem, zrobić sobie sprincik w, nie wiem, półtorej godziny czy dwie i mieć w tym super frajdę, czy 1/8, to się potencjalnie mogą spróbować, bo to będzie dla nich, nie wiem, 2, 3, 5 godzin tygodniowo jakichś tam aktywności różnych i żeby sobie wystartować w wakacje, nie wiem, na jednych zawodach, ale jeśli już będziemy mówili o takiej profesjonalizacji, że ktoś trenuje tyle, co, nie wiem, wielu age grouperów między 10 a 15 lub 20 nawet godzin tygodniowo, no to taki standardowy zjadacz chleba się jednak zniechęci. Także podsumowując, pamiętajcie, że dystans nas nie definiuje, dłużej wcale nie znaczy lepiej. Ultrasi, ci, którzy to robią, mają do tego w większości swoje powody, predyspozycje, wsparcie itd., itd. Jeśli jesteś osobą początkującą, no to może zrób to wolniej, spokojnie, zastanów się, jakbyś miał to zrobić lub miała. A jeśli jesteś zupełnie taką osobą początkującą, która nie ma o tym żadnego pojęcia, no to próbuj na razie sobie krótszych dystansów, baw się tym sportem, nie wypal się, nie mierz od razu w tego pełnego, podwójnego i tak dalej. Rozłóż sobie to na 2 lata, 3, 5, nie wiem, 10, nieważne. I rób to z przyjemnością, zabawą, żeby ten triathlon był dla ciebie nagrodą, hobby, przyjemnością, a nie karą. A bardzo często to niestety się tak odbywa. Mam nadzieję, że komuś tutaj pomogłem to poukładać sobie w głowę, mimo że odcinek sam z siebie będzie chaotyczny. Życzę Wam wszystkim zdrowia i powodzenia. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Podrzucajcie mi proszę tematy do tych tri rozkminek, jeśli macie jakieś pomysły. Wrzucałem gdzieś na sociale trochę tych już tematów, które na najbliższe tygodnie będą nagrane, także mam nadzieję, że one też Wam się spodobają. Jeśli chcecie coś na ten temat się wypowiedzieć, dodać swoje argumenty, coś tutaj pominąłem, albo macie jakieś inne zdanie lub takie same, no to zachęcam do pisania w komentarzu pod odcinkiem, pomoże mi to też w zasięgach. Pozdrowionka, miłego, powodzenia, zdrowia, braku kontuzji. See you later.